Jestem złym panem cienia! A, gin. Tak, tak, jestem złym naukowcem. A raczej magikiem. Okej. Okay. Witam wszystkich na moim modpacku, który chyba się będzie nazywać KerajPack, bo tak mi się podoba. Ehm, trochę mam lagi. No, ze mną jest kolega.
Dzień dobry.
Skąd wiesz, że oni nie, go, nie oglądają tego w nocy?
Dobry wieczór.
Dobra, macie, macie full zestaw. Dobra, laguje mi się strasznie.
Dobre popołudnie. No i też się właśnie zaczęło lagować.
A, tak, uwielbiam to. Uwiel-, uwielbiam męczyć tak zwierzęta.
To przez ciebie.
To jest takie przyjemne, to mnie odpręża.
Jakie ja mam lagi.
Cicho bądź. Nie twój odcinek. No dobrze.
O, my musisz to
O, jak ja to kocham. Gin.
Ej, chłopie.
Gin, świnio. Naprawdę, <laughs> to jest... A. KerajPack na razie chyba nie będzie dostępny. Niestety, ale na razie chyba nie będzie dostępny. Może w końcu się zlituje. No i wreszcie udostępnię tego modpacka.
Jezu.
Mamy tu czterdzieści cztery i mam zamiar dodać jeszcze jedną modyfikację. czterdzieści, za niedługo pięć modyfikacji. No i co by tu zrobić? Dobra, trzeba się jej pozbyć.
Mm. Musisz jej, musisz ją wynosić, nie?
Nie, ona tu, ona tu przeszkadza. To jej wina. Okej, trzeba sprzedać.
Będę płakać.
Dlaczego płaczesz?
No bo mam straszne lagi. Ile ja mam F P S?
Widać, zasłużyłeś.
Ile mam F P S-ów? Lag about, zero F P S-ów.
<laughs> Zero. Kolega pobija rekordy.
Mój największy rekord to dwadzieścia dziewięć F P S-ów.
Nieprawda, ja raz y, grałem se, no bo kolega gra na moim laptopie w domu, bo jego nie stać.
Cicho.
No, co winić dziecko, przecież on ma dziesięć lat.
Cicho.
Hmm. Dlaczego? On, on mnie szantażuje.
Co?
Hejt.
Nie zapominaj, co ci dałem.
Co mi dałeś?
A uranium?
Cicho ty bądź. Nie mam go!
Ty! Popieprzam w skrzynce to co?
No to masz, weź tego, wyrzuciłem.
Po co mi?
Nie wiem.
Aha.
Dobra. Ja sobie mam nadzieję, że wam to nie przeszkodzi, że mam ma magnes, bo do itemów, bo lubię itemy. Hmm. Y, właśnie mu, y, pragnąłbym, żebyście w komentarzach napisali, czy chcecie serię z tego modpaka. Już mnie nie laguje. Przynajmniej nie. Y, czy chcecie serię z tego modpaka od początku?
A mnie laguje.
Bo na razie to taki na luzie, już mam diaksowy miecz, kupiłam sobie od tego gostka. Dealer.
Mhm. Szantażowałeś go, a nie.
Cicho bądź. To są, to jest ściśle tajne.
Jesteś fajny.
Dobrze, minionsy.
O Boże.
To me.
Minionsy.
Już się zamknął wreszcie.
Nawet się odezwać nie mogę.
Nie. To pewnie jest za...
A zrób takiego live'a z kamerką.
No, już robiłem, ale się zacina. Pewnie wina mojego internetu, ale zwalam wszystko na YouTube.
Aha. Najlepiej zwalić na YouTube, co nie?
No.
Jezu.
No dobra, już nie męczę krów.
No nareszcie.
<laughs> Już, już mnie nęci. Podchodzę, podchodzę, podchodzę. No to są tiki, to są tiki.
Jezu, tiki pośmieszne. Świnia lata.
No, nie mają żadnych itemów.
Ej, nade mną świnia przyleciała.
Dobra. <laughs> Dobra. Kolega ma jakieś zwidy i widzi w Minecrafcie latające świnie. Wierzę ci.
Jego miniony kopały pół godziny, a jeden miał tylko yy, dwa krzesiwa i jedną kość.
Nie krzesiwa, tylko nie pamiętam. Skleroza dała się w znaki.
<laughs> Ta.
Loco Balls.
No czemu mi tak laguje?
To nie moja wina, to skleroza.
Jarek, zresetuj.
<gasps> Teraz będę musiał to wytłumiać. Powiedziałeś, jak mam na imię, głupku.
Nie, to jest pseudonim.
Jak?
No Jarek.
Kolejne wytłumianie. To jest, przez, przecież to jest imię. Tu oni kopali z pół godziny i nic nie znaleźli.
Gratuluję.
Tu się wcześniej zabiłem, bo mnie la...
Dobrze, że się schował.
Nie, ja się, ja się cykam, dobrze jestem. Jestem nubem.
Kurna. Nie laguje.
Zaraz jeszcze spadnę ze schodów.
Do lawy oczywiście.
No!
<laughs>
Muszę tu poręcze zamontować.
Ej, no znowu nade mną świnia przeleciała.
Czegoś się dać.
<laughs> Nie. Ja niczego się nie ćpałem.
Trawy.
Może kokainy troszkę.
Wie. Tak, tylko kilogram. No to, to, to też są tiki, nie, nie zwracajcie uwagi.
Pochwa... <laughs> Pochwalę się.
Kocham to! To są takie efekty.
Pochwalę... Pochwalę się, że jestem w trzeciej gimnazjum.
Tak. W gimnazjum. Dobra, powiedzmy całą prawdę.
Eee.
Ja jestem w piątej, za niedługo w szóstej, on jest w, w drugiej? W trzeciej, za niedługo w czwartej.
Trzeciej! Mój najlepszy przyjaciel, a nawet nie wie, w, w której klasie jestem.
Cicho bądź. Ludzie nie muszą wiedzieć, że jestem w piątej.
Czemu?
Bo się wstydzę.
Będę ci wiochę robił.
Za późno.
Od razu mówię, ja mam bardzo głupią siostrę,
Zamknij się.
która teraz coś
Nie twój odcinek. No dobrze.
która teraz coś pewnie powie: Michał!
O, ona w ogóle... O, lag...
No, no to jest dzida.
O, o. Głupi bankier, on mnie przyprawił o lagi.
O,
Przyprawił. My god.
jest! Cztery żelaza do sprzedania.
Dobra, koniec, quit.
O cholera.
No, jak widzicie, czterdzieści cztery mody, może pokażę jakie. Du, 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 du. No, ReiMinimap, Dynamic Lights, tu mamy tego dużo. Galacticraft. Ja będę wymieniać takie ważniejsze. Industrialcraft, mogę źle czytać. I C dwa, e, Au, Atum? Atum. Backpack. Właśnie muszę sobie backpacka zrobić.
No ja też.
Easy Crafting, Equivalent Exchange trzy.
Ej, tobie chce się grać jeszcze na tym Pingwin Packu, bo mi nie.
No, to nie jest Penguin Pack!
No, ciągle mi się myli z ping.
Zatkało.
<laughs> Tak. Chce się grać?
Jeszcze tak, bo kręcę.
Mhm.
Matko święta, mój komputer z to nie ogarnia.
Właśnie ja nie chcę dlatego grać.
Idź spać. No bo kolega u mnie nocuje.
Nie, nie chcę.
No nie, to w ogóle.
Przynieść ciastka?
Matko, cicho bądź. Nie, bo będziesz tłusty. Pomocy!
A może tak a propos, coś powiedzmy, widzowie.
Pomocy!
Dobra, kończ ten odcinek.
Nie.
Czemu?
Ile on trwa?
Pięć minut.
A, widzieli, jakim program nagrywam.
Nie.
Nie.
<laughs>
Nie.
Nie, nie mam jak zobaczyć godziny, to jest przeklęte.
Dobra, to im pokaż już.
Dobra, osiem minut. Jeszcze mam... Dobra, nie mam limitów, ale i tak ja za chwilę kończę, bo jest pół, pół do dziewiątej. Co mnie to dzisiaj jest sobota.
Sobota dwa tysiące piąty.
Tysiące pięć? Wtedy jeszcze Maj...
No.
Wtedy Minecrafta nie było, a tym bardziej jeden pięć jeden.
dwa tysiące czternasty już.
Nie.
Nie no, kończ to nagrywanie.
Ej, dobrze. Chyba już się pożegnamy. Cicho bądź wreszcie. Moja chwila chwały. Moje pięć minut. No, znaczy osiem. Więc to już kończymy, bo lagi atakują. E, postaram się coś zrobić i nie zapomnijcie dać lajka, e, jak się wam spodobało oczywiście. Może jak, e, jak lubicie moje odcinki, zasubskrybować. I pamiętajcie skomentować, żeby mi, po-, żeby mi dać znak, jak, e, czy nagrywać serię, czy nie. No to e, bye bye, do usłyszenia.
Kiko.